Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto was posyłam jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiego domu wejdziecie, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiego miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiego miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Wróciło 72 z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednak nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejsza liturgia słowa jest o radości, o tym, żeby być radosnym. No dobrze, ale co jeśli wszystkie okoliczności życia mówią coś wręcz przeciwnego, że jedyną opcją jest bycie smutnym i zmartwionym? O tym właśnie mówią dzisiejsze czytania jedno po drugim.
W pierwszym czytaniu prorok Izajasz zwraca się do Izraela, który wraca po wygnaniu, po wojnie do swojego państwa. Państwo jest zdemolowane, zniszczone. To są ruiny, zgliszcza, na które muszą wrócić i tam odbudować swoje rodziny, swoje życie. Wszystko jest zrównane z ziemią. Ich domy, ich więzi, ich bliscy. I wtedy w tej tak dramatycznej, strasznej, tragicznej sytuacji prorok Izajasz zwraca się do narodu wybranego, żeby się rozradowali, żeby serca ich były radosne. Jak w takiej okoliczności się cieszyć? Albo drugie czytanie. Święty Paweł mówi o cierpieniach, jakich doznał w wyniku głoszenia Pana Jezusa. Przez to, że Mu służy, przez to, że misjonuje pogan. Jest poraniony, jest pobity, nosi na sobie rany i różne blizny po różnych strasznych wydarzeniach, o których zresztą wspominam na innym miejscu. Mówi święty Paweł, że nieraz był bity, kilkukrotnie kamienowany, wyrzucany z miasta. Był też rozbitkiem na morzu. Bardzo dużo, może jak mało kto się wycierpiał z powodu imienia Pana Jezusa. A jednak mówi, że imię Jezusa jest dla niego chlubą, że jest to dla niego radość, że jest to dla niego ogromną radością życia. Albo ostatecznie Ewangelia. Pan Jezus, który posyła 72 swoich uczniów do miast, gdzie jeszcze nie poszedł. Wprost im zapowiada, że doznają raczej cierpień, raczej trudów. Mają iść tak, jak stoją, bez niczego, żeby nawet nie móc się obronić, jak owce między wilki. Od razu przepowiada im, że spotka ich zdecydowanie więcej trudności niż jakiegoś sukcesu. A jednak kiedy wracają ze swojej misji, są cali rozradowani. Eksplodują wręcz radością. Mówią, nawet duchy były nam złe poddane. Uzdrawialiśmy chorych. Rzeczy nieprawdopodobne działy się przez nasze ręce. I nie mogą się wręcz nagadać Panu Jezusowi, jakie nieprawdopodobne cuda stawały się ich udziałem. W związku z tym można dzisiaj spytać, skąd brać taką radość? Skąd brali radość Izraelici, którzy wrócili do niczego, do pustki? Skąd brał radość święty Paweł, który doznawał tylu cierpień? I skąd w końcu wzięli swoją radość apostołowie, którzy wrócili z misji, niezwykle trudnej, wykańczającej misji głoszenia Królestwa Bożego? Otóż Pan Jezus wprost mówi, skąd bierze się i skąd ma brać się ta radość. Mówi, nie cieszcie się z tego, co wam się udało, nie smućcie się z tego, co wam się nie udało. Okoliczności życia są drugorzędne, ale cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie.
Cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. Inaczej mówiąc, cieszcie się, że wasze imiona są w moim sercu, że macie więź ze mną. Z więzi ze mną czerpcie radość. Nie z okoliczności życia, które są bardzo różne. Czasami pod górkę, czasami z górki, czasami coś pięknego nam się wydarzy, czasami coś dramatycznego, coś trudnego. Ale czerpcie radość z więzi ze mną. Innymi słowy, Pan Jezus mówi, jeśli ktoś należy do Niego, jest chrześcijaninem, to w perspektywie ma tylko zwycięstwo. Chrześcijanie są z gruntu na pozycji zwycięzcy. Czeka nas zwycięstwo, radość. Wszystko, co jest po drodze, jest czymś albo łatwiejszym, albo trudniejszym, ale perspektywa chrześcijańska jest tylko radosna. Jest związana z pełnym zwycięstwem. I Pan Jezus to pokazując apostołom niebo, pokazując więź ze sobą, mówi, że dlatego warto być radosnym. W naszym życiu bywa różnie. Czasami jako my sami, ale też spotykamy ludzi, którzy karmią się zmartwieniami, którzy karmią się problemami, są malkontentami życia. Wszystko jest nie tak. Jak jest chłodno, jest za zimno, jak jest gorąco, to jest za ciepło, jest za długa kolejka do lekarza, za długo trzeba czekać, jest za słabym specjalistą. Mamy za mało pieniędzy, za dużo, nie takie auto jak trzeba, nie takich znajomych, przyjaciół, sąsiadów. Wszystko jest nie tak. Mógłbym być zdrowszy, może mógłbym gdzieś wyjechać i tak dalej, i tak dalej. Ciągłe, pełne niezadowolenie. Zwróćcie uwagę, że za czymś takim nigdy nie chce się iść. Jeśli mamy kogoś takiego w otoczeniu, to w ogóle od niego stronimy. Nie chcemy z nim przebywać. A wręcz przeciwnie, jeśli jest ktoś, kto czerpie faktycznie radość z rzeczywistości, chrześcijanin, który wierzy w Pana Jezusa i wie, że On jest źródłem jego radości i niezależnie od okoliczności, czy coś jest łatwiej, czy trudniej w jego życiu, zachowuje radość życia. I nie chodzi o wesołkowatość, o to, żeby ktoś opowiadał żarty, bo to może być wręcz przykrywka dla tragedii, dla smutku. Ale ktoś autentycznie radosny, z takim kimś chce się przebywać, chce się z nim spotykać, chce się z nim umawiać na kawę, chociaż na chwilę z nim pobyć, ponieważ to jest coś absolutnie pociągającego. Chrześcijanie, którzy w tym zasadzają swoją radość, w więzi z Panem Jezusem, a nie w okolicznościach życia, są kimś nieprawdopodobnie pociągającym. Za czymś takim chętnie ludzie pójdą. Myślę sobie, że dzisiaj często ludzie odpływają od chrześcijaństwa, od Kościoła. Często młodzi niekoniecznie do niego lgną, ponieważ bywa tak, że Kościół proponuje moralizatorstwo, że jest dużo takiego malkontentstwa. Chrześcijanie nie pociągają swoim radosnym życiem.
Jednak młodzi, którzy widzą, czy w ogóle ludzie, którzy widzą w chrześcijanach radość, taką, jaka była w apostołach, chętnie za tym pójdą. Ponieważ widzą, że z więzi z Panem Jezusem płynie coś autentycznego, coś na co dzień, coś pięknego. Apostołowie są posyłani po dwóch. Wiąże się to z całą pewnością ze starożytnym przekonaniem, że dwóch stanowi pewne świadectwo. Jeśli dwoje osób mówi na jakiś temat tą samą wersję, to musi być prawda. Ale Pan Jezus posyła także dwóch apostołów po to, żeby oni pokazywali więź między sobą, żeby ktoś patrząc na nich chciał do nich dołączyć. Jak oni się miłują. Chcemy za nimi pójść. Chrześcijanie pierwszych wieków stawali się coraz większą grupą właśnie dlatego, że mówili, jak ci chrześcijanie się miłują, my też tak chcemy funkcjonować na co dzień. Pan Jezus posyła 72 swoich uczniów. Co ciekawe, nie posyła tylko 12 apostołów, ale posyła wszystkich, których miał. Tych, którzy byli najbliżej Niego. W związku z tym te słowa, posłania w radości i w obietnicy nieba, imion zapisanych w niebie, Pan Jezus nie kieruje tylko do najbliższych, do tych powołanych tylko do misjonowania. Można by powiedzieć tylko do księży. Nie. Jest to wezwanie do wszystkich chrześcijan, do wszystkich uczniów Pana Jezusa. Wezwanie takie: czerp radość z więzi ze mną, ponieważ to jest najpiękniejsze świadectwo życia chrześcijańskiego. Coś absolutnie najpiękniejszego, za czym wszyscy chcą pójść, a my sami czerpiemy nieprawdopodobną satysfakcję z życia. Amen.